Właśnie dzisiaj lecę, biegnę na kolejny dzień kongresu. Drugi dzień. Dzisiaj panel o nieruchomościach między innymi. Znaczy jest dużo więcej, ale ja się wybieram na panel o nieruchomościach i coś jeszcze, ale na razie mam dylemat, bo jest kilka ciekawych w tym samym czasie.
Byłem swojego kolegi przedsiębiorcy.
Szok i niedowierzanie. Na panelu o nieruchomościach był taki tłum, że nie dałam rady wejść na sali. Znaczy, dałabym radę, ale nie chciałam się <laughs> wciskać na siłę i stać przez półtorej godziny. Także sobie dzisiaj odpuściłam, ale przemysł kosmiczny zdążyłam się wyrobić na tyle wcześnie, żeby zająć dobre miejsce i posłuchać, co tam ciekawego w space, <laughs> w przestrzeni kosmicznej, a bardziej w możliwościach w tej branży i szansach rozwoju. Także zobaczymy, co się będzie działo, w jaki sposób. A teraz już powoli na dzisiaj kończę, dlatego że o 19, o 20 będzie webinar, który prowadzę, także trzeba się przygotować też na niego i oczywiście dostarczyć Wam wartościowej treści. Tutaj zderzenia, trzeba patrzeć, jak ludzie chodzą, przechodzą, którędy. <laughs> Tłumy, jak widać, w tej z powrotem krążą. Z tego, co gdzieś tam mi się przewinęło w informacjach, to ponad 12 tysięcy osób było zarejestrowanych, także sporo uczestników międzynarodowo.
I jak widzisz, intensywny dzień zakańczam ze swojego centrum zarządzania światem. Po webinarze jestem Przebudzenie mocy, moc swojego ciała. Kilkadziesiąt kolejnych osób obudziło moc swojego ciała, dowiedziało się o tym, w jaki sposób zarządzać źródłami energii, które mamy do dyspozycji, jakie rytuały wieczorne wprowadzić, jakie sposoby, strategie pożywiania wykorzystać, żeby się lepiej wysypiać między innymi, żeby się lepiej czuć, żeby mieć więcej energii. I jutro kontynuujemy moc umysłu, a w piątek moc emocji. Jeżeli jeszcze Cię nie ma zapisanej na ten webinar, to tutaj gdzieś poniżej albo w moim bio znajdziesz link do tego, żeby się zapisać. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się, do zobaczenia.